Dotarliśmy dzisiaj do bram Sahary. Dzisiejszym mroźnym porankiem w górach Atlasu Średniego rozpoczynamy podróż ku Saharze. Jesteśmy na tysiącu pięciuset metrach i przed nami piękna trasa przez Atlas Wysoki, z metą w miejscowości Merzuga, położonej u progu pustyni.
Ale klimat tu jest, kurde.
W okolicy, przez którą jedziemy, góry nie są tylko tłem. To wręcz żywa historia Ziemi, wyrzeźbiona przez miliony lat wiatru i deszczu. Skały, które mijamy przy drodze, kryją w sobie ślady prehistorycznych mórz, które kiedyś pokrywały ten region. Nie wiem, czy wiedzieliście, ale Maroko jest jednym z głównych eksporterów skamieniałości na świecie. Wiele okazów sprzedawanych w muzeach i sklepach kolekcjonerskich na całym świecie pochodzi właśnie stąd, a duża część właśnie z miasteczka Midelt.
Będzie stop czy nie? No nie będzie.
To między innymi tu znajdują się kopalnie, w których wydobywa się różnorodne minerały, takie jak na przykład fluoryt czy piryt. To istny raj dla geologów, którzy nieustannie odnajdują tu wyjątkowe skamieniałości liczące setki milionów lat. Tak naprawdę więc jedziemy po dawnym dnie oceanu sprzed setek milionów lat. Doliny i kaniony ze spektakularnymi formacjami skalnymi to efekt erozji dna morskiego, a Atlas Wysoki jest efektem wypiętrzenia dawnych osadów morskich. Ponoć Sahara jest jednym z najlepszych miejsc do znalezienia prehistorycznych stworzeń zamkniętych w skałach. I podobno wcale nie trzeba być geologiem, by trafić na takie odkrycia. Choć z takim znaleziskiem raczej nie wolno wyjechać z Maroka.
Temperatura już nieco wzrosła. Nasza trasa wiedzie przez ciekawą część Maroka, gdyż temperatury tutaj mogą się wahać między zero a pięćdziesiąt stopni. Miejscami również mogą tu występować burze piaskowe, co przy tych rozległych przestrzeniach może być przeżyciem samym w sobie. Jedziemy dziś przełęczą Wielbłąda. To jedna z najwyższych przełęczy drogowych w Maroku, dostępnych dla pojazdów. Ciągnie się ona przez około sto dwadzieścia kilometrów, właśnie od Midelt do Er Rachida. Jej nazwę zainspirował kształt gór, ale również fakt, że był to dawny wielbłądzi szlak karawanowy. Właściwie wszystko jest jasne, gdy przetłumaczy się nazwę tej przełęczy, gdyż w języku berberyjskim oznacza ona garb.
Ale przestrzeń, kurde. Coś pięknego. Aż mam łzy w oczach.
Po zjeździe z gór docieramy do Doliny Ziz, jednej z najpiękniejszych dolin Maroka.
Dzisiaj rano, jak wyjeżdżaliśmy z hotelu, to był mróz i miałam szerokie w sakwach. Przejechaliśmy parę godzin na południe. Jest już tak gorąco, że trzeba się rozbierać. Coraz bardziej pustynne. Robi się coraz bardziej pomarańczowo wokół. Jest pięknie.
Pośród pustynnych, spękanych gór nagle pojawia się pas zieleni. Wzdłuż doliny biegnie rzeka Ziz, która zasila liczne oazy palm daktylowych, tworząc wąski pas życia wśród tego surowego krajobrazu. Patrząc z góry, wydaje się nierealna, jakby rzeka przecięła pustynię, wprowadzając do niej życie. Gęste i bujne palmy daktylowe kontrastują z suchą, złotą ziemią wokół. W ich cieniu kryją się małe osady, proste gliniane domy, w których ludzie żyją tak, jak ich przodkowie od setek lat. Pustynia z pozoru może wydawać się martwa, jest surowa i wymagająca, ale tam, gdzie woda znajdzie drogę, tam nagle pojawia się życie.
Nagle krajobraz zaczyna się wypłaszczać i odsłaniać kolejne oblicze Maroka. Coraz dłuższe stają się odcinki absolutnej nicości wokół. Ta podróż przez rozległy, płaski bezkres może wydawać się monotonna, ale nie ta. Pośród tej pustki, gdzie nie ma billboardów, sygnalizacji świetlnej, zabudowań, ludzi, jest tylko przestrzeń, która pozwala myślom płynąć swobodnie. Trudno to wyjaśnić, ale to tak jakby w tym miejscu czas się zatrzymał, a motocykl nadal jechał naprzód. Krajobraz nie zmienia się nawet przez dziesiątki minut. Nie ma żadnego wzniesienia czy innego punktu odniesienia, który rósłby na horyzoncie wraz z przybliżaniem się do niego. Wysyłałby on wtedy jakiś sygnał potwierdzający, że na pewno się przemieszczam. Więc gdy jedyną granicą jest horyzont, tę trasę zaczynam czytać jako powieść o walce żywiołów, o czasie, który wyrzeźbił te góry i doliny, o człowieku, który od wieków przemierzał tę ziemię w poszukiwaniu wody, pożywienia, nowego życia.
To wygląda z jakiejś gry, bajki albo nie wiem, z A I. Niesamowite.
Zawsze wyobrażałam sobie pustynię jako konkretne miejsce. Obserwując tę trasę już wiem, że pustynia nie jest miejscem, do którego się po prostu wjeżdża. Jest czymś, co stopniowo przejmuje krajobraz, aż w końcu pochłania wszystko. Najpierw daje o sobie znać równiną, zmieniającymi się kolorem wszystkiego wokół. Ubywa szarości i brązów, wkracza więcej złota i pomarańczu. Kilometr za kilometrem Sahara zaczyna coraz bardziej dominować. Potem wysyła znaki ostrzegawcze, od drobnych ziarenek na asfalcie, poprzez coraz większe piaszczyste jęzory pod kołami. Aż wreszcie przestaje być czymś, co widzisz przed sobą. Jest czymś, w czym się znalazłeś. Bez przekraczania żadnej granicy. Być może stąd ta symboliczna brama Sahary, żeby przypieczętować tę obecność, podkreślić, że od teraz wkraczasz w progi nieco innego świata.
Aż trudno uwierzyć, że koło dziewięciu do dziesięciu tysięcy lat temu to miejsce pokrywała bujna, tropikalna dżungla z obfitością wody i roślinności. Za nami jedne z największych wydm Sahary, osiągające nawet sto pięćdziesiąt metrów wysokości. Mieliśmy spróbować swoich sił w podjazdach na zakończenie tego dnia, ale dosłownie kilka minut wcześniej jeden z naszych towarzyszy podróży miał poważny wypadek podczas jazdy przez Hamadę i plany nieoczekiwanie się zmieniły. Zdążyliśmy nacieszyć oczy złotem Sahary, pokopać trochę opony w pustynnym piasku i musieliśmy ruszyć do hotelu. Na wydmy wrócimy o świcie, ale już nie motocyklami. I wraca do mnie pewna myśl. Ile razy w życiu się spieszymy, nie podnosząc nawet wzroku. Codziennie gdzieś pędzimy do pracy, na spotkanie, do kolejnego celu. Czasem może nam się wydawać, że nasza wartość mierzona jest w tym, ile zrobiliśmy, jak szybko, czy jak sprawnie. Ale kiedy patrzę na te góry, które stały tu długo przed nami i zostaną, gdy już nas długo <laughs> nie będzie, zaczynam się zastanawiać, dlaczego my żyjemy tak, jakbyśmy zawsze byli spóźnieni. No i znowu przypominam sobie, że największym luksusem w podróży i w życiu nie jest prędkość. Jest nim chwila, w której po prostu się zatrzymujesz, mimo że jedziesz, i pozwalasz sobie być. Bo prawdziwe podróże nie dzieją się na mapie. Dzieją się w nas.
Dotarliśmy do środka Sahary. Temperatura wzrosła o trzydzieści stopni na przestrzeni paru godzin. Jest klimat.
Żeby złapać wschód słońca, musieliśmy wyruszyć wcześnie rano. Mieliśmy spory zapas, ale jak tylko ruszyliśmy, okazało się, że akurat nasz pojazd ma jakąś usterkę. Naprawione, ruszamy.
Ale musimy pędzić, żeby zdążyć, zanim słońce postanowi wynurzyć się zza złotych wydm Sahary. Dojechaliśmy dosłownie w ostatniej chwili. Gdy tylko milkną te głośne silniki, uderza nas niesamowite wrażenie. Otóż na pustyni cisza jest absolutna, jakby wytłumiona. Cisza, jakiej nigdy nie doświadczyłam. Miękka, bez echa, otulona zewsząd pochłaniającymi wszystkie dźwięki wydmami. Jak doskonale słychać własne myśli. Jak majestatycznie rodzi się dzień. Jak mocno czuć tę energię słońca, bo oprócz niego nie ma tu nic. Jeszcze trochę zabawy na bagi podczas drogi powrotnej, śniadanie, pakujemy się i ruszamy dalej. To fajna odmiana po kilku dniach na motocyklach. Choć marzyłam o tym, żeby pojeździć po tym złotym piasku moim Himalajanem, to znowu mam coś, co mogę dodać do marokańskiej listy punktów obowiązkowych, gdy tylko tu wrócę następnym razem. Lista robi się już długa, więc kolejny przyjazd do Maroka jest raczej pewny. To też pozwala trochę wrzucić na luz i doświadczać chwili, wiedząc, że jest szansa na powtórkę.
W tych momentach, kiedy trzeba coś odpuścić, wraca do mnie pewna myśl. Czasem tak bardzo chcemy kliknąć przyspiesz na pilocie do własnego życia, bo wydaje nam się, że jeśli zwolnimy, to coś nas ominie. Ale tutaj, wśród tych krajobrazów, wszystko mówi coś zupełnie przeciwnego. Życie dzieje się wtedy, gdy nie odkręcasz gazu do końca. Każdy motocyklista wie, że jeśli chcesz przejechać trudną trasę, nie możesz ciągle pędzić. Musisz nauczyć się kontrolować prędkość, wiedzieć, kiedy przyspieszyć, a kiedy zwolnić, kiedy się zatrzymać, żeby zobaczyć coś więcej niż tylko drogę przed sobą, a kiedy odpuścić.
Dzień dobry kochani, dzisiaj przywitaliśmy dzień wschodem słońca na Saharze. Pojeździliśmy sobie bagimi i teraz już się pakujemy, jest dziewiąta i lecimy dalej na południe do wąwozu e, Todra i Dades. Więc będzie dzisiaj ciekawy dzień, pełen wrażeń. Niestety jeden kolega już z nami nie będzie jechał, bo wczoraj miał mały wypadek, także robi się dosyć poważnie. Ale mamy nadzieję, że już zła pasta za nami. Nie wiem. Zła pasta za nami.
<laughs> Te moje niespodziewane paciaki chyba <laughs> nigdy nie przestaną mi się przytrafiać, ale biorę to za dobry znak. Co się miało dziś wydarzyć w kwestii wywrotek, to już się zadziało. Otrzepałam się, poprawiłam koronę, uśmiałam się z siebie na głos jeszcze przez parę kilometrów i tak wjeżdżam w piąty dzień tej wyprawy. A to będzie dzień pełen jeszcze piękniejszych miejsc. Mam nadzieję, że odkryjecie je ze mną w kolejnym odcinku. Dzięki za ten wspólny czas.